Marta Manowska pochwaliła się zdjęciem z Danielem Wiśniowskim. Fani prowadzącej Rolnik szuka żony komentują, bardzo pasujecie do siebie. Kim jest przystojny blondyn? Widzowie mogą pamiętać go z reality show Polsatu, w którym wziął udział siedem lat temu. Fani gratulują Marcie Manowskiej. Gwiazda, Rolnik szuka żony i Sanatorium miłości kwitnie. Widzowie z niecierpliwością czekają na jesienną ramówkę, w której po wakacyjnej przerwie wrócą ulubione programy. W nadchodzącym sezonie fani Marty Manowskiej mogą spodziewać się nowych sezonów popularnych produkcji z czterdziestolatką w roli prowadzącej. Mowa o jedenastej edycji Rolnik szuka żony, czy szóstego sezonie The Voice Senior, do którego właśnie realizowane są nagrania. Manowska jest obecna w mediach od wielu lat. Przez ten czas swoją charyzmą, profesjonalizmem, wrażliwością i promiennym uśmiechem zaskarbiła sobie sympatię widzów. Nic więc dziwnego w tym, że wielbiciele z zaciekawieniem obserwują swoją ulubienicę w sieci. Czterdzieścilatka niechętnie opowiada o swoim życiu, chroniąc prywatność. Jednak na Instagramie chętnie dzieli się zdjęciami z najbliższymi. Ostatnio na instagramowym stories pochwaliła się uroczym kadrem z Danielem Wiśniowskim. W komentarzach posypały się gratulacje. Nie zabrakło też miłych komentarzy. Jacy wy ładni, panią Martę uwielbiam, jest super, ale i pan jest okej, i bardzo do siebie pasujecie. Trzymam kciuki, niech was spotyka wszystko, co najlepsze i najpiękniejsze, bardzo pasujecie do siebie. Marta Manowska i Daniel Wiśniowski razem. Kim jest uczestnik Wyspy Przetrwania? Kim jest Daniel Wiśniowski? Ten przystojny mężczyzna u boku Marty Manowskiej zyskał rozpoznawalność kilka lat temu dzięki udziałowi w programie Wyspa Przetrwania.
To tam wystąpił razem z między innymi Pawłem Bodziannym z Rolnika, z którym znajomość przerodziła się w przyjaźń. Ile ma lat, gdy w dwa tysiące siedemnastym roku wystąpił w polsatowskim reality show, przedstawiał się jako trzydziestoletni dyrektor banku, pochodzący z Krakowa. Mężczyzna zyskał wówczas spore grono fanów, które kibicuje mu do dziś. Bankowiec z Małopolski udziela się też charytatywnie. Od wielu lat jest wolontariuszem Fundacji Mimo Wszystko Anny Dymnej i Fundacji Poza Horyzonty Jaśka Meli. Jego pasją są podróże i sport. Na Instagramie chętnie dzieli się relacjami z kolejnych wyjazdów. Razem z Manowską w ostatnich miesiącach odwiedził nie tylko Mazury czy okolice Dolnego Śląska, ale również Włochy i Kolumbię. W sieci znajdziemy wiele ich wspólnych zdjęć.